Dziś specjalnie dla Was osobowość chwiejna emocjonalnie lub zaburzenie, które w I C D dziesięć jest oznaczone F sześćdziesiąt kropka trzy. Jest to zaburzenie osobowości objawiające się tendencją do działań impulsywnych, skłonnością do rozmaitych zachowań zaczepnych, wybuchów emocjonalnych. W ramach osobowości chwiejnej emocjonalnie wyróżnia się dwa typy. Typ borderline i typ impulsywny. Brzmi interesująco? Super, jeśli tak, zaraz powiem Wam o tym coś więcej. Tymczasem już teraz zasubskrybujcie mój kanał, aby na bieżąco dostawać powiadomienia o moich najfajniejszych, e, filmach, jeśli tego jeszcze oczywiście nie zrobiliście. I dajcie znać w komentarzach coś od siebie, nawet zwykłe cześć będzie dla mnie fajnym znakiem, że, no, że obejrzeliście ten materiał. W osobowości chwiejnej emocjonalnie możemy wyróżnić dwa główne typy. Typ impulsywny i typ z pogranicza, znany również jako borderline. Typ impulsywny odnosi się do osoby, która w dość, e, łatwy sposób popada w konflikty z innymi. Cechuje się wyraźną tendencją do zachowań impulsywnych, bez liczenia się z konsekwencjami. To osoby, które łatwo wybuchają gniewem, e, mogą również stosować przemoc wobec innych. I to był typ impulsywny osobowości chwiejnej emocjonalnie. Jest jeszcze drugi typ osobowości chwiejnej emocjonalnie, to typ borderline. I na moim kanale zaraz po obejrzeniu tego filmu będziecie mogli znaleźć kilka innych filmów poświęconych właśnie zaburzeniu borderline. Mam nadzieję, że Was zainteresuje i że będziecie chcieli tam również zajrzeć. Typ borderline, czyli z pogranicza, cechuje osoby, które mają dużą trudność w kontroli swoich najróżniejszych popędów. Takim osobom towarzyszy zaburzenie obrazu siebie, swoich preferencji. Mm, takie osoby angażują się w niestabilne i szybko przemijające związki. To osoby, które bardzo obawiają się bycia porzuconym. Reakcje osób z zaburzeniem osobowości chwiejnej typu borderline mogą być intensywne na tyle, że my będziemy je widzieć jako manipulację. Osoby te doświadczają czasem tak dużego, tak silnego napięcia emocjonalnego, że zdarza im się redukować to napięcie w najdziwniejsze dla nas sposoby, jak na przykład poprzez dokonywanie samouszkodzeń. Może zastanawiacie się teraz, skąd w ogóle biorą się takie zaburzenia osobowości. Otóż to, czy zaburzenie osobowości chwiejnej emocjonalnie rozwinie się, prawdopodobnie zależy od naprawdę, naprawdę wielu czynników biologicznych, psychologicznych i czynników społecznych. To oznacza, że nie do końca mamy wpływ na to, w jaki sposób nasze doświadczenia przyczynią się do rozwoju takich zaburzeń. No a jak psycholog diagnozuje zaburzenia osobowości? Hmm. Psychologiczny test osobowości M M P I dwa, czyli wielowymiarowy minnesocki inwentarz osobowości M M P I dwa, dostarcza bardzo cennych informacji na temat codziennego funkcjonowania i też sposobu interpretowania rzeczywistości przez osobę z takim zaburzeniem. Mierzy natężenie objawów zaburzeń. Diagnozę zawsze przeprowadza psycholog diagnosta, bo ważny jest nie tylko wynik, ale wywiad psychologiczny przeprowadzony właśnie przez tego wykwalifikowanego psychologa. Bardzo ważne jest, aby wykluczyć jednocześnie obecność innych zaburzeń psychicznych, zmian chorobowych lub nawet uszkodzenia mózgu, bo wszystkie te czynniki mogą w jakimś stopniu e, wpływać na nietypowe zachowania pacjenta. I uwaga, często popełniany przez pacjentów błąd to autodiagnoza, czyli doktor Google i sami szukamy, czy mamy daną chorobę, lub też stawianie diagnozy swoim bliskim przez osoby, które nie są psychologami. Słuchajcie, tego nie róbmy. Taka niby diagnoza może być bardzo szkodliwa dla tej osoby, dla Was i na pewno również dla Waszej wspólnej relacji. Nie ma też żadnej prawdziwej wartości klinicznej. Zostawcie proszę diagnozę specjalistom. Diagnozę tego zaburzenia możecie powierzyć naprawdę doświadczonym specjalistom z poradni psychologicznej online Prozytywnie. To ośrodek świadczący naprawdę profesjonalną diagnozę i psychoterapię również w formie online. I to naprawdę, naprawdę skutecznie. To jest dla osób, które szukają rozwiązania z naprawdę najwyższej profesjonalnie półki. A może teraz zadajecie sobie pytanie, czy w ogóle terapia jest skuteczna w leczeniu zaburzeń osobowości? No cóż, szacuje się, że u około czterdziestu do sześćdziesięciu procent osób z tym konkretnie zaburzeniem właściwie prowadzona terapia przynosi widoczne, zauważalne efekty, jednocześnie ułatwiając funkcjonowanie, ograniczając dyskomfort. Czy to znaczy, że taka osoba jest uleczona? No tutaj ciężko powiedzieć, natomiast jakość jej życia na pewno się poprawia. A co odgrywa kluczową rolę w skuteczności terapii? Ha, tutaj najbardziej istotne jest, żeby pacjent i terapeuta nawiązali odpowiednią relację, taką relację, która oparta jest na wzajemnym szacunku i zaufaniu, bo tylko wtedy taka terapia ma duże szanse na powodzenie. Leczenie farmaceutyczne jest również stosowane tylko w określonych sytuacjach, no i zawsze, zawsze o jakiejkolwiek interwencji farmakologicznej decyduje lekarz psychiatra, jeśli objawy są nasilone i utrudniają właściwe funkcjonowanie takiej osobie. Jeśli psycholog uważa, że pacjent potrzebuje wsparcia farmakologicznego, aby terapia miała większe szanse na powodzenie, to wtedy psycholog e, daje znać takiemu pacjentowi, że powinien zgłosić się również do psychiatry, chociaż to oczywiście sam pacjent decyduje. Co ciekawe, z psychoterapii bardzo chętnie korzystają też osoby bliskie, bliscy osób z zaburzeniem osobowości chwiejnej. Dla wielu z nich jest to skuteczny sposób, aby, aby zadbać o siebie w tej relacji. Warto pamiętać, że samo oglądanie nawet najfajniejszych filmików na YouTubie jeszcze nikogo z niczego nie uleczyło. Niech to więc będzie jedynie taka iskra, która zachęci Was do działania i do sięgnięcia po naprawdę profesjonalną pomoc specjalistyczną, na przykład w Prozytywnie. No to co? Ja zabieram się do czytania Waszych komentarzy i do zobaczenia.